Pot, krew i łzy, ale w szczytnym celu. Na Stadionie Olimpijskim we Wrocławiu odbył się charytatywny turniej piłki nożnej Wybory 2019. Tydzień przed wyborami parlamentarnymi na boisku spotkali się politycy wszystkich opcji.
Gramy 6 października na tydzień przed wyborami. Taki jest ten też tytuł Wybory 2019. Generalnie to wydarzenie ma charakter charytatywny. Zbieramy pieniądze na potrzebujące dzieci dla Fundacji ROSA. Grają komitety wyborcze, wszystkie zarejestrowane, czyli tych 6 wrocławskich oraz dwie drużyny dodatkowe, czyli drużyna mediów wrocławskich i drużyna kultury i sztuki.
Nie było politycznych animozji, a sportowa rywalizacja i to na bardzo wysokim poziomie, bo zawodnicy na boisku dawali z siebie wszystko.
Ja jestem wyczynowym piłkarzem. Byłem kiedyś, grałem w Stali Brzeg jako obrońca prawy oraz forstoper. I ciągle na boisku stawiam zawsze sercem. Przeciwnik był trudny, drużyna dziennikarzy mediów to naprawdę silna ekipa. No i w ostatniej sekundzie straciliśmy trzecią bramkę. Dzięki temu, ale przez to nie wygraliśmy, tylko zremisowaliśmy.
W drużynie mediów zagrał nasz redakcyjny kolega Mateusz Lubański. I chociaż dziennikarze zajęli trzecie miejsce na podium, to zdaniem zawodników warto angażować się w tego typu inicjatywy.
Remis wyrwaliśmy rywalom w ostatniej akcji meczu. Sam turniej super, fajna inicjatywa. To dobrze jest się spotkać w takim składzie, gdzieś tam poza konferencjami, poza tymi sporami politycznymi, w szczytnym, fajnym celu pograć piłkę, zaktywizować się, także mam nadzieję, że to nie ostatnia taka inicjatywa.
Pierwsze miejsce w turnieju wywalczyła drużyna polityków Koalicji Obywatelskiej. Na drugim miejscu uplasowali się bezpartyjni samorządowcy, a na trzecim drużyna dolnośląskich mediów. Monika Suder, Echo24.